By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. To jest dezodorant, który już miałam parę lat temu, bo chciałam go strasznie wypróbować. Ja bardzo dobrze pamiętam w PRL-u dezodorant 8x4. To nie jest ta szata graficzna oczywiście, bo na końcu zawsze był cypeczek, a tu jest taki o plastik tylko i tu się psika takim dyfuzorem. W każdym razie no musiałam do niego wrócić, bo nie pamiętałam, jak pachnie właśnie ten zapach. No ale to już było jakiś czas temu, z 5 na pewno lat. Na pewno dawałam Wam znać. Na pewno była to recenzja na nie, bo to nie jest ten zapach z PRL-u. To zupełnie szata graficzna na nie, zapach na nie. On się, słuchajcie, tu jest 48 godzin. Słuchajcie, zapach na ciele pod pachami utrzymuje się do pół godziny, to jest maks. Także jakaś porażka totalna. Nie wrócę do niego, chyba że znów tam za 5 lat mi się przypomni, nie będę pamiętała, nie będzie mi się chciało wrócić do filmiku zapachu, nie będę pamiętała, więc do niego wrócę. Ale słuchajcie, jak ja apeluję, nie wiem, czy wtedy też do Was nie apelowałam, do tych, którzy mnie naprawdę oglądacie, słuchajcie, jak macie możliwość, nie wiem, w Niemczech, we Francji, gdziekolwiek dostać tą szatę graficzną i ten poprzedni zapach, na pewno gdzieś jest, no tylko tutaj w Polsce trudno go znaleźć. Ja już naprawdę przejrzałam wszystkie internety, sprawdzając, gdzie można by dostać ten zapach z PRL-u 8x4 czerwony. Chętnie bym go przygarnęła, że tak powiem. No takie 7 w maksie, no na 10 to jest, nie no 7 to za dużo, 5,5 to jest maks, naprawdę. I Morning Fresh jabłkowy. Słuchajcie, nie wiem, co to jest za firma. To jest jakaś firma Kusoms. Coś mi to mówi, ale nie mogę sobie skojarzyć. W każdym razie, słuchajcie, to jest bardzo mała butelka. Ona ma 450 ml. Nie, mi się wydawało, że mniej, ale dobra, 450 ml. Ale to jest tak wydajne. To się tak pieni. Powiem Wam, że no prawie dorównuje temu, patrzcie, Fairy. Dorównuje Fairy, naprawdę. Bardzo się pieni, bardzo malutko go potrzeba. Nawet delikatnie pachnie jabłkiem. Może nie jest to jakiś tam zapach taki, wiecie, że to jabłko jest tam znacząco i można nim, że tak powiem, wciągać do nosa. Ten zapach jabłkowy. Nie, ale faktycznie sprawdza się, domywa Kiedy jest na obrzeżach, tak przez noc stoi, wiecie, herbata w kubku, nie możecie domyć tego wrąbka po herbacie. On się sprawdza, sprawdza się również, domywa patelnię po smażeniu jajek w takiej letniej wodzie, troszkę cieplejszej powiedzmy, ale faktycznie, no prawie mówię, jeżeli Fairy dajemy zawsze mu 15 na 10, no to takie dobre 8,5, nawet 9 bym się pokusiła na 10. Także rewelacyjny. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.